Bitch, I got problems, some problems I solve them. I run through the money, the pressure be calling. Left on my blessings, I feel like I'm falling. The birdie is.
Witam, moi drodzy, bardzo serdecznie, ja jestem Defi. Dzisiaj widzimy się w kolejnym odcinku z draftowania. Na tym kanale ostatnio, jak pewnie zauważyliście, dość długo nie draftowaliśmy. I przy okazji mam dla was bardzo ciekawą wiadomość, bo nie wiem, czy jesteście, jesteście tego świadomi, ale jak zajrzycie na dół, to brakuje nam zaledwie pięćset subskrybentów do pół miliona subskrypcji. Także jeśli jeszcze tego nie robisz, to zasubskrybuj ten kanał teraz, a my teraz przechodzimy właśnie do draftu, zobaczymy, co ciekawego uda się ułożyć, zwłaszcza że teraz są bardzo fajne karty w draftach, więc fajnie byłoby coś ciekawego tutaj ułożyć, a później zagrać jakiś ciekawy draft. Startujemy. Mamy do wyboru pięć formacji, no i tutaj najgorsze, co mogliśmy trafić, czyli formacja na trzech obrońców, na pięć obrońców i dwie formacje cztery trzy trzy, jedne z tych najmniej efektywnych, czyli fałszywa dziewiątka oraz tak zwykła z trzema środkowymi pomocnikami, tego cztery jeden dwa jeden dwa. Ja tu chyba pójdę właśnie w tą formację i zobaczymy, co ciekawego tutaj przy niej uda się ułożyć. Przed nami kapitan, zobaczmy, co na tej pozycji jest tu Hernan Crespo, ale to jest jego najsłabsza karta, ale jest to karta ikony, więc z braku laku możemy go wziąć. Ja ostatnio mam taki mały rytuał, że jak coś, to przechodzę sobie zawsze na ławkę rezerwowych na początku, zaraz po wyborze kapitana. No nie. Zobaczmy, co będzie na kolejnej pozycji i mamy tu Arnautowicza, do tego jest Antoine Griezmann. Do tego Foden, ja tu wezmę Griezmanna. Uuu, moi drodzy, mamy tu Cutrone, do tego jest Aleksandro, Felipe Anderson, Schär oraz Alisson. Ja to chyba wezmę Alexa Sandro i będę liczył na to, że poleci coś ciekawego właśnie z Juventusu Turyn. Okej, przed nami kolejni zawodnicy i mamy tu Van Dijk'a na napastniku. Panie i panowie, tego to się chyba nikt nie spodziewał w tym drafcie. Patrzymy na kolejne karty i mamy tu Gonzalo Higuaina oraz Ziyech dziewięćdziesiąt jeden overall. To jest bardzo spoko karta. I chyba, no tutaj tego pana po prostu musimy wziąć, ze względu na to, że jego statystyki wyglądają po prostu bardzo imponująco, jak na prawego pomocnika. Zobaczmy, co dalej. Mamy tu Fernandinho, Gomeza, Eriksena oraz Felipe Andersona. I teraz tak, co nas tutaj najbardziej interesuje? Mamy tu Felipe Andersona, który będzie pasował pod Alexa Sandro i pod Van Dijk'a na napastniku, więc chyba ten pan w tym momencie na tej pozycji spisze się chyba najlepiej, tak mi się wydaje. Zobaczmy na kolejne karty i mamy tu Witsela oraz Raula Garcia. Żeby to był ten Witsel jeszcze osiemdziesiąt pięć, to byłoby nawet spoko, a ten osiemdziesiąt dwa tak średnio. Jej, naprawdę, ludzie układają drafty sto dziewięćdziesiąt trzy, a mi dajecie takie gówno tutaj. No, czyli to chyba jeden z wyżej ocenionych draftów na pewno no nie będzie. Jak widać, mamy tutaj bardzo przeciętne karty, ale ten Van Dijk na napastniku dalej bardzo mocno imponuje. Tego jest Sommer. I teraz tak, co my tu mamy? David De Gea wersji Team of the Year. Weźmiemy go i najwyżej będziemy liczyć na jakiegoś, nie wiem, może Erika Bailly'ego albo Smallinga, ktoś w tym stylu. Byłby bardzo, bardzo spoko. I mam tu Delikta. Okej, przed nami środkowy defensywny pomocnik, no i na razie to jest jakaś tragedia. Co to mi w ogóle za, za karty daje tutaj?
Ho, mamy tu Sokratesa, czyli to jest druga ikona, moi drodzy. Van Dijk oraz Crespo na ataku, do tego Socrates na S P O. Wygląda to całkiem spoko, tylko no problem jest w tym, że na razie no to nie mamy za bardzo zawodników pod to, jak to wszystko połączyć. Mamy tu Douglasa Costę jeszcze, ale na tą pozycję najbardziej nam będzie pasował oczywiście Felipe Anderson. Pulisic, Pepe, do tego mamy Paulo Sarabia i teraz tak. E, w razie W bierzemy Pulisicza i możemy go połączyć na prawej pozycji z tym Witselem na obronie, znaczy na środkowym pomocniku. Tak mi się wydaje, że chyba tak będzie najlepiej. Przed nami, moi drodzy, dwie ostatnie karty. Zobaczmy, co poleci na tych pozycjach. Jest tu bramkarz i jest tu Thibaut Courtois. Pod Ramosa będzie pasował. No i ostatni zawodnik przed nami to jest napastnik. Zobaczmy, kim będzie ten pan tutaj i jest tu Bakambu. Może być. Powiem tak, moi drodzy, najprawdopodobniej jest to jeden z dziwniejszych draftów, jakie ułożyłem kiedykolwiek, ale z tym Van Dijkiem na ataku po prostu muszę ten draft zagrać. Jestem ciekawy, jak ten gość będzie miażdżył gości w defensywie mojego przeciwnika z główki. Bo z tymi statystykami on naprawdę może tam zrobić wielką furorę. Więc co? Startujemy. sto dziewięćdziesiąt trzy centymetry wzrostu, osiemdziesiąt pięć stepa, osiemdziesiąt siedem shooting. Zobaczmy na szczegóły atrybutów, jak tu wygląda z główkowaniem. Główki osiemdziesiąt cztery, skoczność dziewięćdziesiąt cztery. To nie może się nie udać. Startujemy. No więc dobra, moi drodzy, przed nami przeciwnik numer jeden i mamy tutaj draft sto osiemdziesiąt dziewięć, Suarez, Man of the Match, Lukaku, do tego Maradona w wersji Optimus Prime. Jest tu kilka naprawdę solidnych kart, a do tego Jaszyn na bramce. Zapowiada się ciekawy pojedynek przed nami. A! Crespo? Pyk! Mamy jeden do zera, moi drodzy. Hernan Crespo strzela bramkę. No oczywiście to jest jego najsłabsza wersja ikony. Ale tutaj Van Dijk, nie wiem czy zauważyliście, zagrał bardzo fajnie w ofensywie, bo przytrzymał tutaj jednego z obrońców. No i takim sposobem mamy jeden do zera. Największym problemem Van Dijk'a jest to, że on jest strasznie drewniany. Taki gość, który ma metr dziewięćdziesiąt jeden wzrostu, nie może być po prostu wirtuozem techniki i po prostu balansu ciała. Wiecie co, ja tu zrobię jedną zmianę. E, po pierwsze wpuścimy na prawą stronę Mendiego. I teraz tak, druga opcja to jest to, że pobawię się troszkę wytycznych i zrobię tak, Socrates w ogóle nie będzie wracał do obrony, ty za to nie będziesz w ogóle wychodził do przodu, a Van Dijk będzie zawodnikiem grającym na, e, grającym na szpicy, czyli on będzie zgrywał piłkę. Za to Crespo będzie wybiegał za plecy obrońców. To mi się wydaje, że może być bardzo spoko pomysłem, jeśli chodzi o to, jak ci zawodnicy będą spisywać się w ataku, no bo jednak Van Dijk z tą wysokością, z tym po prostu szerokością, to on no nie za bardzo ma szansę się urwać, zwłaszcza że tam jest Bonucci.
Aj, Virgil! I teraz na główkę jeszcze do niego, cyk. Come on, Hernan Crespo, druga bramka. Co prawda Van Dijk znowu nie brał przy tym, przy tym udziału, przy bramce oczywiście, ale jednak miał tutaj naprawdę bardzo duży wpływ na tą akcję. Powiem tak, moi drodzy, na razie Van Dijk niby bramki asysty nie ma, ale ma bardzo spory wpływ na akcje, które są organizowane pod bramką, po których padają bramki właśnie Hernana Crespo. Więc na razie jestem zadowolony. Dobra, i teraz tak jak mówiłem, Van Dijk zgrywa do Sokratesa. Cyk i Socrates ładnie tutaj. Puszczamy na prawe skrzydełko. Pięknie. Cyk i cyk. trzy do zera, moi drodzy, ależ akcja! I wyszło tak praktycznie jak planowałem, czyli Socrates zostaje z przodu, Van Dijk zgrywa, Crespo podaje na skrzydło i mamy bramkę właśnie dla naszego zespołu. I bardzo ładna akcja też dla przeciwnika. To jest chyba Maradona. Tak, to jest Maradona. Gościu, który ma metr sześćdziesiąt wzrostu, strzela bramkę z główki. To się nie zdarza często, ale tutaj bardzo ładnie rozegrana akcja, więc obrona tutaj nawet nie miała co zrobić. Dobra, leci piła na Virgila, cyk. No to nie jest Virgil Van Dijk, ale to jest cztery do jednego. O, o, to musi być akcja Van Dijk'a. Cyk. Pyk! pięć do jednego! Come on, Virgil Van Dijk. I to będzie Rage Quit, moi drodzy. <laughs> Ale to pograli teraz. No i to jest Rage Quit w pierwszej rundzie. Mamy pięć bramek, jedna stracona. Ale to jest bardzo ładne prowadzenie. Druga runda przed nami. Przed nami druga runda, moi drodzy. No i tutaj na start mamy dwie ikony Optimus Prime. Do tego jest TOTY Modric, jest Griezmann, jest Marcelo, jest Coutinho, mamy do tego Schmeichela. O kurde. Jest bardzo solidny skład, ale jego obrona nie wygląda dobrze, nawet z tym Maldinim, bo jest tak: Gaja, Busquets oraz na prawej stronie nie wiem kto był, ale to chyba nie był nikt wybitny. No więc Van Dijk będzie miał tam po prostu pole do popisu. Come on, Hernan Crespo jeden do zera po rzucie rożnym. Hahaha, Virgil Van Dijk i ta jego skoczność i główki. dwa do zera. Na razie mamy bardzo proste prowadzenie, ale tutaj wchodzi Neymar za Coutinho, więc bardzo ofensywna zmiana. Zobaczymy, jak będzie wyglądała druga połowa dla naszych zawodników. Oj, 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 moi drodzy, siedemdziesiąta minuta i mamy dwa do jednego. I troszkę się to komplikuje wszystko. Zgraj to. Zgrał to bardzo dobrze, tylko nie wiem, dlaczego Socrates tą piłkę przyjął tak dziwnie. Czajcie to? Jest dwa do dwóch. Tak! Uff, ale nerwówka, masakra. Socrates trzy do dwóch. Ale tutaj wielki udział miał Douglas Costa, który sekundę temu wszedł na boisko. Mamy prowadzenie. Znowu. Ale nerwowa.
<laughs> Nie! <laughs> To jest niebywałe, nie? Dobrze, że to jest koniec meczu. I najprawdopodobniej teraz sędzia powinien to zakończyć, ale coś chyba niechętnie to robi, ale to jest koniec meczu, moi drodzy, jak zmarnował tę sytuację. Mamy trzy do dwóch, moi drodzy, i półfinał przed nami. Dobra, moi drodzy, przed nami półfinał i spotykamy tutaj... Holy shit. Coś takiego. Zobaczcie sobie na samą ofensywę, bo środek pomocy no jednak nie powala, obrona również nie. Ale ofensywa to jest po prostu masakra. Crespo dobi, jak tutaj nie ma bramki teraz? Jak? Socrates, longshot. Nie wiem, jak tutaj nie padła bramka, on to zablokował na samej linii. Come on, Hernan Crespo po raz kolejny po rzucie rożnym. Mamy jeden do zera. Dobra, moi drodzy, na razie mamy koniec pierwszej połowy, wynik jeden do zera. Tak to wygląda w statystykach, jak sami widzicie, no cisnę go po prostu niemiłosiernie. Ale to z FIFA dziewiętnaście i tutaj bardzo często no takie wyniki lubią się obracać, więc trzeba strzelić co najmniej drugą bramkę, żeby dobić przeciwnika. No, no przecież jak? To był spalony. Ale Virgil, no nie marnuj takiej sytuacji, gościu. Ja ciebie zostawiłem tutaj po to, żebyś te bramki ładował. No Virgil, jakim cudem ty to budujesz wszystko, gościu? <laughs> Moi drodzy, Virgil Van Dijk dwa do zera w ostatniej minucie praktycznie. No i dobra, moi drodzy, kończymy to spotkanie wynikiem dwa do zera. Crespo oraz Virgil Van Dijk po raz kolejny dają nam bramki właśnie w tych meczach. Wygrywamy półfinał, jesteśmy w finale i kto by się spodziewał, że takim składem uda nam się dojść do finału tego draftu. Lecimy zobaczyć skład mojego przeciwnika finałowego. Szczerze, mój cel na ten draft został wykorzystany, a tutaj spotykamy taki draft w finale. Co mogę powiedzieć? Ma naprawdę bardzo imponujący skład i tutaj tylko po prostu nie zostać zniszczonym. I ja będę naprawdę zadowolony. Jak przegram ten draft, to spoko, jak wygram, to będzie wspaniale, jednak przegrana w finale z takim składem jak mam, to nie jest wstyd, moi drodzy. Tak jest! Virgil Van Dijk, moi drodzy, jeden do zera w finale. Ej, ten gość jest niesamowity. Leo Messi w takiej sytuacji nie mógł się pomylić. Kurde, ale mu dałem miejsca w tej ofensywie, to jest masakra. Noż dobij to, no przecież co za typ! Na cholerę on to przyjmował. Dobra, moi drodzy, na razie mamy jeden do jednego. Kilka sytuacji, po których mogliśmy strzelić bramki było, ale niestety skuteczność jednak nie była tak dobra jak w poprzednich meczach. Virgil Van Dijk dwa do jednego! Come on!
O nie, o nie, to jest trzecia bramka Virgila van Dijk'a. Co ten gość robi w tym drafcie, to jest po prostu niesamowite. Jaka to była petarda! Holy shit, to jest trzy do jednego, moi drodzy, w finale. I tak jest, moi drodzy, wygrywamy ten draft wynikiem trzy do jednego. Jeszcze dla potwierdzenia Virgil Van Dijk, ocena dziesięć zero, to jest po prostu niesamowite, gościu. Trzy bramki z ilu strzałów? Czy zaraz, zaraz zobaczymy. Pięć strzałów, cztery celne i trzy gole. Zobaczmy ten ostatni strzał, bo on jest naprawdę imponujący. To poszło z taką mocą, że raczej żaden bramkarz nie byłby w stanie tego po prostu obronić. Z tej perspektywy to będzie wyglądało super. Dajmy teraz wolne. Uff. Jaka moc! Nie wierzę. Dobra, moi drodzy, jeszcze potwierdzenie tego, że wygrywamy ten draft. W finale trzy do jednego. Mamy naprawdę super draft zagrany, super draft ułożony i tutaj dostajemy złotą paczkę rzadkich kart razy dwa i złotą paczkę premium. Druga praktycznie taka sama paczka przed nami, znowu bez walkoutu, więc ja to po prostu przeskipuję, bo raczej nic ciekawego w tej paczce no nie będzie. Chociaż jest tu Caicedo, czy nie wiem jak to się czyta po prostu, ale jest to karta Inform, więc bardzo ładnie. trzydzieści kart, trzydzieści złotych i trzydzieści rzadkich. Bez walkoutu. Chociaż jeden by się dali, jej. Chociaż jest tu karta Inform, zobaczmy. Znowu to będzie to samo, znowu to będzie ten Caicedo, czyli mamy tutaj duplikat. W czterech paczkach trafiamy duplikat Informa. No to nieźle. Także moi drodzy, bardzo wam dziękuję za oglądanie i zapraszam do łapkowania. Jeśli ten materiał wam się spodobał, to po prostu napiszcie w komentarzu, jaki kolejny film chcielibyście zobaczyć już w następną środę lub piątek, bo teraz te filmy będą pojawiały się w poniedziałki, środy i piątki. Napiszcie mi w komentarzu, jaki film chcielibyście zobaczyć. I przypominam, jak jesteście nowi, to zapraszam do subskrybowania, bo brakuje nam zaledwie pięćset subskrybentów do pięciuset tysięcy subskrypcji. Dziękuję bardzo, zapraszam do łapkowania, trzymajcie się, elo, pa pa.